Dzień dobry, witajcie w drugim odcinku cyklu SzekspirOn Wydarzenia. Po 8 odcinkach zwiedzania teatru, budynek Teatru Szekspirowskiego znacie już całkiem dobrze. Dzisiaj chciałabym zabrać Was na spacer po teatrach Europy i świata. Gdański Teatr Szekspirowski jest tak zwaną wspólną, czy inaczej współprowadzoną instytucją artystyczną. Założony został w 2008 roku przez trzy podmioty: Województwo Pomorskie, Gminę Miasta Gdańska i Fundację Theatrum Gedanese. To jeden z pierwszych w Polsce tego typu przykładów partnerstwa, współpracy pomiędzy lokalnymi samorządami i organizacją pozarządową. Dzięki tej współpracy oraz determinacji wielu osób udało się pozyskać fundusze z Unii Europejskiej na budowę tego niezwykłego teatru, który już w 2 lata po otwarciu stał się nową wizytówką nie tylko Gdańska, ale i Polski, zdobywając prawie wszystkie znaczące nagrody architektoniczne w Polsce i na świecie. Jak może pamiętacie, Gdański Teatr Szekspirowski nie posiada swojego zespołu aktorskiego. Jest teatrem impresaryjnym, którego repertuar oparty jest o prezentację wydarzeń teatralnych, muzycznych, filmowych z obszaru sztuk wizualnych, ale także różnorodnych działań i projektów edukacyjnych. Wszystkie te wydarzenia ujęte są w cykle. Jednym z nich jest cykl Teatry Europy i Świata. Początkowo cykl nosił nazwę Teatry Europy, a jego ideą była prezentacja krajów bądź obszarów kulturowych Unii Europejskiej, niejako w dowód wdzięczności za środki przekazane na budowę Teatru Szekspirowskiego. Jednak dość szybko organizatorzy cyklu, Gdański Teatr Szekspirowski i Fundacja Theatrum Gedanese, zaczęli wykraczać poza Europę, chociażby w 2015 roku organizując Weekend Japoński. Do 2020 roku odbyło się już 14 edycji w ramach cyklu Teatry Europy i Świata. Postaram się wymienić je wszystkie z pamięci, ale być może będę potrzebowała małej ściągi. Zatem w 2014 roku na otwarcie pierwszego sezonu artystycznego Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego w nowej siedzibie odbył się oczywiście Tydzień Brytyjski. W roku 2015 odbyły się aż 3 edycje Teatrów Europy. Były to Tydzień Flamandzki, Rumuński oraz Gruziński. Rok 2016 to tygodnie niemiecki i ukraiński. No a tutaj już chyba potrzebuję ściągi. 2017 to litewski i węgierski. W 2018 izraelski, chiński i estoński, a w 2019 białoruski, japoński i tydzień austriacki.
Każda edycja teatrów Europy i świata ma na celu zaprezentować nam kulturę i sztukę danego kraju jako pewną całość. Zatem są to zarówno prezentacje spektakli dramatycznych i tanecznych, jak i koncerty, wystawy, warsztaty, spotkania z artystami, ale też na przykład przeglądy filmów czy gotowanie na żywo. Każdy z tygodni był zupełnie inny, każdy pozostawił nas z zupełnie innym obrazem danego kraju i z zupełnie innymi wspomnieniami. Brytyjczycy symbolicznie wpłynęli do Gdańska statkiem i zagrali w filmie Andrzeja Wajdy Zwięzła Kronika Czasu poświęconemu Teatrowi Szekspirowskiemu. Ich podróżujący Hamlet Globe to Globe był pierwszym spektaklem zagranym na deskach nowo powstałego Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Pierwszy od ponad 40 lat nowy, dramatyczny teatr wybudowany w Polsce. Wielka inauguracja. Na widowni tłum wystrojonych, oczekujących w napięciu gości, których apetyt budował przecież przez lata Festiwal Szekspirowski w Gdańsku. A na scenę wchodzi 11 aktorów, skromnie ubranych, staje blisko widza. Za scenografię służy kilka parawanów i płachta rozciągnięta na sznurze. Nie ma ani strug deszczu lejących się na scenę, ani obrotówki, ani fajerwerków czy żywego ognia, ani żywych zwierząt. Ale dopiero kiedy aktorzy otworzyli usta, zebrana widownia poczuła, że przyszła w końcu na Szekspira, ponieważ pojawiło się słowo, które wzbudza emocje i buduje ten szczególny rodzaj skupienia. W ramach Tygodnia Brytyjskiego zaprezentowane zostały również spektakle I Malvolio Tima Croucha, czy taneczny spektakl, bardzo piękny wizualnie, Missing Teatru Gecko. Odbył się też koncert Emiki oraz wystawa Gdańsk i Londyn za czasów Szekspira. Flamandowie podeszli do organizacji Tygodnia Flamandzkiego bardzo ambitnie. Projekt zyskał specjalnie dedykowaną stronę internetową, a do Gdańska przyjechała cała ekipa organizatorów. Nie ułatwiało nam to zadania, ale rzeczywiście wspominamy ten tydzień jako bardzo intensywny i bogaty w różnorodne wydarzenia, które opanowały całe miasto, a właściwie nawet Trójmiasto. Flamandowie zakładali w Gdańsku ogrody, organizowali różnego rodzaju wystawy, spotkania, warsztaty, nawet spotkania biznesowe. Bardzo czekaliśmy na przyjazd słynnego teatru Torbleyn Jana Fabra. Niestety na niedługo przed Tygodniem Flamandzkim okazało się, że ten przyjazd do Gdańska nie będzie możliwy. Ale być może dzięki temu zobaczyliśmy na deskach Teatru Szekspirowskiego jeden z najlepszych monodramów, jakie zdarzyło nam się oglądać. Mam na myśli spektakl Afryka w reżyserii Petera Verhelsta i wykonaniu Oscara Van Rompuya.
Jednak największym wydarzeniem Tygodnia Flamandzkiego był zdecydowanie spektakl Front w reżyserii Luca Percevala i w wykonaniu zespołów teatrów NT Gent i Thalia Theater Hamburg. Na każdą z edycji Teatrów Europy i Świata składało się od 20 do 60 różnorodnych wydarzeń prezentowanych zwykle w granicach jednego tygodnia. Były to oczywiście nie tylko prezentacje spektakli czy koncerty, ale również wydarzenia nieoczekiwane, jak na przykład podczas Tygodnia Niemieckiego wpłynięcie do gdańskiego portu fregaty Karlsruhe, która udała się tutaj do Gdańska w swoją ostatnią morską podróż. Można było zwiedzać ją z przewodnikiem, a następnie odpłynęła na zasłużony odpoczynek, by stać się muzeum. W ramach Tygodnia Niemieckiego zaprezentowane zostały też dwa znakomite spektakle. Dr Faustus Christophera Marlowe'a z Bremer Shakespeare Company oraz Podopieczni Elfriede Jelinek z Theater Bremen. Oczywiście podczas tak wielu wydarzeń nie można było uniknąć sytuacji nieprzewidzianych, jak chociażby odwołane spektakle. Tak się stało podczas Tygodnia Litewskiego, gdy nagła choroba głównego aktora spowodowała odwołanie spektaklu Borys Godunow w reżyserii bardzo oczekiwanego tutaj w Gdańsku reżysera Eimuntasa Nekrošiusa. Dotychczasowych 14 edycji Teatrów Europy i Świata pozostawiło w nas oczywiście wspomnienia niesamowitych spektakli i innych wydarzeń artystycznych, ale również takie ciekawostki, jak na przykład to, że rumuńską mamałygę można ugotować na żywym ogniu na dziedzińcu teatru, ale bez dodatków w smaku nie przypomina ona niczego, co do tej pory znaliśmy. To, że Estonia jest niesamowicie pięknym turystycznie krajem i spotkanie poświęcone jej walorom turystycznym wiele osób zachęciło potem, by się tam wybrać, ale także to, że Estonia jest potentatem gier komputerowych i nowych technologii. Chiny pozostawiły w nas pamięć po niezwykłej wystawie zorganizowanej w auli Akademii Sztuk Pięknych, poświęconą komiksowi, ale też fakt, że w zielonej herbacie drzemią prawdziwe supermoce, a jej nazwy nie wymawia się macza, tylko macia. Takich ciekawostek jest oczywiście wiele więcej i jeśli uczestniczyliście Państwo w którejkolwiek z edycji Teatrów Europy i Świata, na pewno wiecie, co mam na myśli, na pewno macie swoje własne wspomnienia. Zastanawialiście się kiedyś, co tak naprawdę wiecie o poszczególnych krajach świata, o ich kulturze, turystyce, kuchni, sztuce. Z czym się Wam kojarzą?
Właśnie temu służyć ma cykl Teatry Europy i Świata. Byście trochę niczym jak mieszkańcy XVII-wiecznego Gdańska, chadzający do szkoły fechtunku na spektakle przyjezdnych, podróżujących aktorów, mogli bez konieczności wyjeżdżania z miasta, a teraz nawet bez konieczności wyściubiania nosa z własnego domu, poznać kulturę, obyczaje innych krajów. Mogli wyrobić sobie własne zdanie na temat tego, co dzieje się w kulturze poza granicami Polski. Cykl Teatry Europy i Świata w Gdańskim Teatrze Szekspirowskim od początku współfinansowany był ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a także ze środków Ministerstw Kultury bądź Instytutów Kultury poszczególnych zapraszanych przez nas krajów. Oczywiście jego realizacja nie byłaby możliwa, gdyby również nie wsparcie sponsorów. Jednym z najwierniejszych wieloletnich sponsorów cyklu Teatry Europy i Świata jest m.in. Grupa Lotos. Jednak organizacja tak dużych przedsięwzięć, jakimi były poszczególne edycje Teatrów Europy i Świata, właściwie mini festiwale z kulturą danego kraju, nie byłaby możliwa bez partnerstwa z wieloma instytucjami, zarówno instytucjami kultury, jak i partnerami, jak Rumuński Instytut Kultury przy organizacji Tygodnia Rumuńskiego oczywiście, czy British Council przy organizacji Tygodnia Brytyjskiego. Wiele spośród wydarzeń w ramach cyklu nie odbyłoby się też bez współpracy z takimi instytucjami jak Klub Żak, Instytut Kultury Miejskiej czy Kino Kameralne Cafe, z którymi realizujemy przeglądy filmowe w ramach Teatrów Europy i Świata. Cieszymy się bardzo, że niektórzy spośród naszych partnerów przy realizacji cyklu Teatry Europy i Świata postanowili kontynuować pomysł na regularne spotkania z kulturą swoich krajów. Należą do nich m.in. konsul Ukrainy Lew Zacharczyszyn z małżonką Tatianą Jermark, którzy z powodzeniem zorganizowali już kolejne 3 edycje Tygodnia Ukraińskiego w Gdańsku. Wiemy też, że planowana jest kolejna edycja Tygodnia Japońskiego. Za wszystkie mocno trzymamy kciuki i oczywiście pozostajemy partnerami tych wydarzeń. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję, że byliście z nami. Zachęcam Was do śledzenia całego cyklu SzekspirOn, w ramach którego nie tylko możecie wrócić jeszcze do 8 odcinków zwiedzania teatru, ale też na bieżąco poznawać życie i twórczość Williama Szekspira w ramach odcinków przygotowywanych przez nasz dział edukacji. Do zobaczenia!